Naciskaj, chodź. Już nic nie naciskaj, nie później tam naciśniesz. Będzie pamiątka, jak się rozwala butelkę.
Kurde!
Wyjebaj. Ej, lepiej odejdź.
Nie poszło, uwaga, będzie
Patrz, rozwaliło się.
Całe siły. Tak, całe siły. No ej!
Dziurę tylko zrobiło. Weź to obczaj, chodź tu. Patrz, tu dziurę zrobiło tylko.
Kamień wali! Chodź!
Widzicie, patrz, tutaj rozwaliło.
No, chodź, dawaj, idziemy.
Weź tu pokaż, tutaj pokaż.
Chodź, dawaj, idziemy.
Tu rozwaliło. Ej, chyba jakiś...
Widać!
Tak, ej, chodź jakiś kamień chyba znalazł.
Przechodzimy dalej. Niestety butelka jeszcze nie pękła. Przechodzimy orzeł drugi dwa.
Nie, może tutaj ostro się rozbije, ale chyba tak.
Wszyscy to... Ała! Kurde! He? Odskoczyła, proszę państwa.
Wróciła do mnie.
Czy Ewka uderzy w...
Daj to tutaj połóż.
Uwaga, uwaga, Ewka będzie uderzać. Będzie uderzać. Odsuwamy się, proszę państwa. Odsuwamy się.
Bo nie rozbiła się.
Nie ma. Trzeba zrobić poprawkę.
Całe siły!
Tylko kamień rozwaliła, proszę pokaż.
Dobra, przechodzimy dalej.
Ej, tu...
Pokazać wam jak trzeba? Pokazać wam całe siły w drzewo, już!
Nie, moja butelka, ja ją
Albo postaw tą butelkę i walnij po prostu kamieniem w nią.
Też to się nie rozpieprzy. Odejdź, Eliasz. Tam idź, bo ja w drzewo. No tam idź. O kurde, cegła.
Kurde. Nie ma. Jest! I to jest mistrzostwo! To jest Ewa Harnaś i jeden z goblinów braci Jezoj!
To nie moje.